Na naszym kanale jestem Marcin
Ja Tomek.
i dzisiaj będziemy sprawdzać prezenty. No, ja raczej niczego nie będę miał, ale zobaczymy. No, to przechodzimy już do nagrywania i Tomkowi daję.
Może ja też.
To czekaj, ja przejdę na swoje konto szybko,
Właśnie widzicie moje stare konto.
które mu ukradli.
Teraz by miałem na tym koncie 25 level, czy 6, bo obliczyłem.
Jakbyś tak grał jak na tym. Na Gosi, nie? Możecie ją zapraszać, moja kuzynka. Też. Deży. To też mój kuzyn i gdzie jest Gosia? GG. Kusa, kusa. I to jest moja kuzynka też. A ty masz tego VIPa jeszcze?
Tak.
Tak.
Wpisz sobie U I
Po co I? No I.
U I U.
U, I.
Tak. I I U I 1 2 3.
No i?
Nie, to nie. To nie ona. Ona musi być dziewczyna. U I 1 2 3. Cała. Cała, cała.
Może 4, 5 to?
Nie, szukaj tu.
Dobra, nie, dobra.
Ona jest bardzo fajna, polecam.
Mieliśmy sprawdzić.
Daje co godzinę grafy, a jak jest VIP-em, co 2 minutki.
A może 3, 2, 1?
Nie. Ona takie miała, ona miała takie tu czarne.
A może się przebrała?
Trzeba tu poszukać dalej.
Coś ty zrobił!
Kalafior. Też się znajdzie.
Nie wali. To gdzie się prezenty sprawdzało?
A zobaczymy.
Ja sobie chcę żyć, zobaczę, czy jest coś fajnego. No, nie mam dużo rzeczy z listy, nie wiem, co tu jest. Widzisz coś? Chyba jakieś puderki takie, nie?
Mhm.
No, takie otrzymane. No i pokażę wam, co otrzymałem od wszystkich dzisiaj. Tomek na pewno będzie dużo pokazywał. No ja buty jakieś świecące. Najwięcej dostałem od niego właśnie, od Tomka.
Oj, to ja.
I tu są jakieś włosy, jakieś te, jak to się nazywało, tatuaże, pluszka jakaś, wianek, to jest jakiś plakat.
Od puzzle.
No i tu jest... Nie, to nie było od pozdra. To było od ciebie. Tu było takie coś.
Nie wiem.
Taki stolik, tu jest spodnie, tu jest minka, tu jest włosy, a tu takie okulary i włosy.
I właśnie może damy tą animkę, czy wydałaś ją?
I ją wydałem Gosi.
No ty!
No dałem, bo na live'a chciała rozdać coś, to dałem jej, bo to jest... To nie jest drogie, nie?
To było drogie.
Drogie? A Gosia mi mówiła, że to jest tanie.
Za 500 czy za 600. A ty to wydałeś?
A co tam, ja nie używam, ja tylko mam tą animację najlepszą. Tak.
Z tygrysem jest najlepszy.
Mogę, jak się włącza ten animację, bo zapomniałem. Tu?
<laughs> Nie. Weź.
Ja miałem tą nową, nie? Tu w lofach powinna być. Oba.
O, no i masz. Weź ją. A ja to... My mamy takie w ogóle tanio. Ja to teraz będę mówił dał, jak wiecie.
To co ty powiedziałeś? Reklama. Reklama powiedziałeś. Tanio. Powiedziałeś, nie mów nigdy takiego czegoś. Ja nie płacą, to nie. Dobra, 4 minuty. Nie wiem czemu, ale jest taki wielki ekran teraz.
Ho?
No patrz, jak wchodzimy tu, to zobacz. Kiedyś to było takie malutkie, a teraz jest takie wielkie.
Ja nie to widzę
Co?
<laughs>
No i co?
Działa.
No bo nie mamy dwóch jeszcze monitorów. Może kiedyś będą.
Ale niedługo będziemy mieć.
I dobra, to Tomek pokazuj swoje.
To jak widzicie,
Masz kilka minutek na to.
to jest moje konto, mam 4 minuty. Jak mój kuzyn.
Jakie 4 masz więcej? No to co ty robisz? Ty w pocztę. Miałeś prezenty pokazywać.
A nie wiem, czy dostałem.
Ale nie pokazywać, jakie dostałeś.
Nie wiem, czy... Aha.
Mój profil. Prezenty.
Dziękuję. Pozdrawiamy.
A kokardę ci ktoś dał. Dawaj w otrzymane. Ładna nóżka.
A to jest moja lista. Nikt nie chce mi ją kupić, a mi za 7 godzin się kończy VIP.
Proszę widzowie, kupcie mi listę. Tu mamy otrzymane
No to mów, co tu, od kogo to jest.
aż
Ode mnie takie fajne skarpety dostał.
od szalonej mojej dziewczyny. Pozdrawiam. Od mojego kuzyna. Też Marcin cię pozdrawiam.
Gówno jakieś. Te skarpety to najlepsze. Chciałem w żółtym kolorze, jakimś innym takim różowym, ale nie zdążyłem.
I Jola 9 i pozdrawiam. Jeszcze Sieta też pozdrawiamy.
Sieta beta.
<laughs> Sieta Beta. Gabriela J. Pozdrawiam. Znowu pozdrawiamy Gabrielę J. J. Boże. Korony pozdrawiamy.
Po raz drugi po tu bardziej tak.
Po raz trzeci Gabrielę.
Chyba Nona.
Heroda i pozdrawiamy.
No ale weź tak nie pozdrawiaj. Bo po co? I tak nas dużo nas nie ogląda ludzi.
Dobra, już nie pozdrawiamy.
Ale stoi to.
Dziękuję od Mufinetki
No a po co to mówisz? Tak i tak nas nie oglądają dużo ludzi.
i innych. Tu widzicie, dostałem od, nie wiem, od jakiegoś gościa,
Którego później usunął, <laughs> na pewno.
ale od niego dostałem komplet.
A to jest ta bluzka, co ty ją nosiłeś cały czas.
Którą?
A to mi wysłałeś tamto. No tą, co kiedyś cały czas nosiłeś. Ja właśnie chcę to, a nie mogę nigdzie tego zdobyć.
Ja to mam.
Ile? U mnie, ja dostałem tylko jedno jeszcze tylko jedno pozdro dostałem.
3, 3, 2. Ja mam 3, 3, 2.
Ja jedno dopiero.
Mogę ci dać to.
A dasz, ej? A dasz mi pozdro?
Dziękuję.
Ej, ale ty masz to na święta.
Pozdro jest za 15 diaks.
He?
No, kocham cię.
Kogo?
Jego. To da listę.
I co to jest za gość? Jak on zrobił, że ma taką maskę?
Dziewczyna?
No.
A ty to dostajesz, możesz dostać.
Ja bym chciał właśnie to.
A to na
Ja muszę jakiś inny status chyba napisać.
takie la, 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 la. Dlaczego cię nie ma na Movie Star Planet?
Jestem.
Nie.
Bo cię usunąłem przecież. Bo się żartowali przecież i cię usunąłem. <laughs> Bo się wkurzyłem. Weź mnie.
Masz mnie znajomych.
Ej, to czemu?
Nie wiem, mi się to tak laguje.
A może jest za dużo miejsca? Nie wiem.
Nie wiem.
Może masz za dużo znajomych?
M, D, E,
2, 1.
2, 1, 3. No,
No i jestem.
mi się tak baguje.
A ja nie mam cię w ulubionych.
No bo jeszcze cię nie przyjąłem, Boże. Wiem. Jesteś biedny. Mam dwa. Nawet trzy.
Daj mi. I te skarpetki też. Też.
Oddawaj ci skarpety, jej.
Ale nie skarpety. Prezent, nie te. Ja chciałem w tych tu, tu, tu. Mhm, no, no. I to chcę. Albo to.
Dam ci to i to.
Tak.
Chcę się pozbyć tych świątecznych.
A niedługo będą święta, ja będę miał rzeczy, ty nie. Ha, ha, ha. A zresztą ci i tak będę przysyłali.
I tak będę VIP-em niedługo.
Jak znowu?
Znów.
Czemu? A czemu?
A chcę.
Ja nie rozumiem, po co jest ten VIP.
Jeszcze chcesz to z bombkami?
Nie, ja chcę tu ten VIP, ten fotel VIP.
Nie mogę ci dać, bo nie jesteś VIP-em.
Nie mogesz.
Nie, Marcin.
Możesz, da się. Ja mam rzeczy z VIP-a.
Twoja listę. Sprawdzam, jaką ma listę.
I zobacz, czekaj.
Stop, musimy sobie.
No trzeba zobaczyć, ile jest ta. Ile jest minut? Chyba 4. 10. Dobra, to powoli kończymy. Ej, dobra, no to żegnamy się już. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Hello.
No i do zobaczenia i cześć. Ja jestem Marcin, on jest Tomek.
A jestem Tomek.
Dajcie łapkę, dajcie subskrypcję.
To będzie dobre.
No i pa!
I do.